Ekran blokady to nie tylko klawisze skrótu. Widzieliśmy, że oprócz samych ikon mamy jeszcze tło. Natomiast to tło możemy uzupełnić dodatkowymi elementami. Jednym z nich jest album ze zdjęciami. Możemy w menu ekranu blokady go ustawić i wówczas na ekranie blokady będą nam się przewijać zdjęcia, które mamy zapisane na karcie microSD w postaci takich magicznych, fruwających kafelków. To jest aktywna blokada ekranu, w związku z tym możemy te zdjęcia też sami przewijać. Jeżeli chcemy sobie przypomnieć, jak wygląda to zdjęcie w całości na pełnym ekranie, wystarczy przeciągnąć do pierścienia i mamy już zdjęcie na całym ekranie. Część z nas korzysta z portali społecznościowych i najbardziej, znaczy korzystamy z nich po to, żeby widzieć, co nasi znajomi piszą. I zwykle, tak jak mówiliśmy o tym, że telefon jest nam szybko potrzebny i szybko powinniśmy móc z niego skorzystać, tak samo informacje zamieszczane na Facebooku przez naszych znajomych też są pewnym rodzajem newsów, z którymi chcemy być na bieżąco. W związku z tym możemy na ekranie blokady ustawić również Facebooka i po zastosowaniu, po zatwierdzeniu widzimy również na ekranie przewijające się kafelki, które też możemy sami przeglądać na ekranie. No, one pojawiają się w taki bardzo ciekawy wizualnie sposób i dają nam po pierwsze ciągły dostęp do najświeższych wpisów, a po drugie szybki dostęp do komentowania i zaznaczania, czy lubimy to, czy nam się ten wpis podobał. Wystarczy przeciągnąć kafelek do pierścienia i natychmiast mamy dostęp do funkcjonalności Facebooka i od razu komentować, zaznaczać, że lubimy i tak dalej. Dla osób, które potrzebują zupełnie innych informacji, mamy również ekran z pogodą. Jeśli chcemy być ciągle na bieżąco z pogodą, wówczas na ekranie blokady możemy mieć aktualną prognozę pogody i pokazaną właśnie w taki ciekawy, animowany sposób.
Ale jest również przewidziana funkcja dla osób, które żyją giełdą, akcjami, informacjami o wycenach akcji, spółek i tak dalej. I wówczas na ekranie widzimy pojawiające się w ciekawy wizualnie sposób uaktualnienia o statusach cen i akcjach i tak dalej. Natomiast jeśli chcemy po prostu mieć fajny zegarek na ekranie, mamy też taką funkcję i możemy ustawić jeden z zegarków HTC na ekran blokady i wówczas mieć informację o czasie podaną właśnie w jakiś taki ciekawy, elegancki sposób.